Jeżeli specjalista w trakcie przyjmowania pacjenta zużywa dane produkty z magazynu, warto połączyć te produkty z odpowiednią usługą rozliczeniową. W jakim celu? Przede wszystkim, aby zgadzał nam się odpowiednio stan magazynowy. Dodatkowo też możesz w ramach wynagrodzenia za specjalistą, w ramach tych rozliczeń, odliczyć sobie koszty tego produktu od wykonania danej usługi, tak aby specjalista otrzymał wynagrodzenie, koszt całej usługi minus koszt produktu razy wynagrodzenie za specjalistą. W tym celu, aby połączyć te usługi rozliczeniowe z odpowiednim produktem, wybierz z bocznego menu zakładkę Usługi, a następnie z górnego menu kliknij w Rozliczeniowa. Wyszukaj na liście odpowiedniej usługi rozliczeniowej. Możesz skorzystać w tym celu z wyszukiwarki, a następnie przy konkretnej usłudze kliknij w V w kolumnie Specjaliści. Przy konkretnym specjaliście kliknij w ikonę edycji. W panelu bocznym wysuwanym określ połączenie z magazynem, wybierając Select Tak. Następnie wybierz produkt z listy, wprowadzając odpowiednią nazwę. Po wprowadzeniu tej nazwy zatwierdź, klikając Enter. W ten sposób system wyszuka odpowiedniej, odpowiedniego produktu z listy. System wyświetli listę danych produktów. Jeżeli ten produkt konkretnie jest zużywany podczas tej procedury, wybierz go z listy, a następnie określ odpowiednią ilość, która jest zużywana w trakcie tej pojedynczej procedury. Dodatkowo, tak jak wspomniałam, możesz połączyć rozliczenie z magazynem, wybierając odpowiedni select tak, określając produkty w kosztach ujęte w cenach brutto lub w cenach netto, a następnie koszty w magazynie ujęte w kosztach sprzedaży bądź też w kosztach zakupu. Możesz powielić te ustawienia dotyczące magazynu, czyli połączenie z magazynem, a także mm, produktu z usługą rozliczeniową, a także połączenie magazynu z rozliczeniem dla wszystkich pozostałych specjalistów, którzy są przypisani do tej konkretnie usługi rozliczeniowej, poprzez kliknięcie Ustaw magazyn u wszystkich. Dodatkowo też możesz obliczyć zysk z tej konkretnie usługi, biorąc pod uwagę koszty produktu. Wprowadzone dane zatwierdź za pomocą kliknięcia w zieloną zakładkę Zapisz.